I've got a personal stake in this.
A personal stake? Chris, look around. We should both get the hell out of here.
Właśnie.
I'm not here just for the mission.
What are you talking about?
A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive.
Wiesz, James z Silent Hilla też dostał list od zmarłej żonki i też pojechał i też źle się skończyło.
That woman in the data file. Are you even sure it's the same person?
Właśnie.
We were partners. I'm sure.
Ech.
Wait! Wait!
Foch.
You're not going alone!
Muszę cię niańkować.
Chris, wait!
I don't have much time. I have to find her.
Jak? O.
I'm going with you.
Szczęśliwie mamy ślizgacz, czy poduszkowiec, czy cokolwiek.
These are my people that are dying here.
Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run.
I can't just turn my back and walk away.
Kobieta zmienną jest, Chris.
There are no more orders from here on in. It's just us.
We're partners.
Tak, samobójcza misja.
To the end. Now let's get moving.
Czyli za jakieś trzy sekundy.
Copy that.
No, w każdym razie pakujemy się do łodzi i ruszamy na pola naftowe. I to był właśnie koniec tego bardzo krótkiego etapu. dwa trzy. Wow, ocena S. Niestety celność mi spadła poprzez to, że używałem karabinu i no cóż, ciężko nie chybiać karabinem. Wow, jaki perfekcyjny czas przejścia, naprawdę jestem z siebie aż dumny. No cóż, następna sesja będzie stosunkowo niedługo, ze względu na to, że ta była wręcz bardzo szybka. Zapraszam na nią i życzę wszystkim widzom miłego dnia.